Rzeczywiście w ubiegłym roku, który się zapisze z tego tytułu bardzo ważną datą w historii Polski, stało się coś, co nie miało precedensu w poprzednich latach i w ogóle w całej historii Polski. Mianowicie naród w referendum zrzekł się niepodległości państwowej, zrzekł się suwerenności państwowej. Wprawdzie przed referendum niektórzy zwolennicy integracji Polski z Unią Europejską zaprzeczali temu, że to oznacza zrzeczenie się suwerenności, przynajmniej częściowe. Inni twierdzili, że suwerenność właściwie już jest kategorią historyczną i nie ma takiego znaczenia. No ale po referendum bardzo szybko dowiedzieliśmy się, że jednak te obawy były trafne. Nie tak dawno Rzeczpospolita, która przecież nie należy do żadnych eurosceptyków, była raczej jako gazeta za integracją, podała informację, prawdziwą zresztą całkowicie, że po wejściu Polski do Unii Europejskiej, to znaczy od pierwszego maja, co najmniej sześćdziesiąt procent obowiązującego w Polsce ustawodawstwa nie będzie już pochodziło z, od polskich organów władzy ustawodawczej, tylko będzie pochodziło z, od organów unijnych. No to właśnie oznacza być może, że to dobrze, <laughs> bo czasami niektóre ustawy brukselskie, niektóre regulacje brukselskie są lepsze od naszych, to trzeba przyznać, ale niektóre są gorsze. Więc, ale nieważne, czy są lepsze, czy gorsze, ważne jest, że będą pochodziły stamtąd, a to oznacza już, że przynajmniej w tej części suwerenność państwową utracimy. Więc w tym sensie jest to niewątpliwie, mamy ostatnie miesiące niepodległości.
Niepodległości.
Natomiast czy w ogóle Polska jako państwo odrębne, podobnie jak zresztą inne państwa członkowskie Unii Europejskiej, w ogóle zanik- będzie zanikała, czy nie, to zależy od tego, w jakim kierunku i jakie będzie tempo ewolucji samej Unii Europejskiej. To, co już miało się stać, przed czym Unia Polityki Realnej, do której ja na przykład <laughs> należę i na już czas przestrzegaliśmy, uważaliśmy, że jest alternatywa, była alternatywa i przedtem, bo ta teza, jakoby nie było alternatywy wobec wejścia do Unii, była nieprawdziwa. Alternatywa była chociażby w takiej postaci, że oprócz Unii Europejskiej, która no jest właściwie byt prawny rozpocznie dopiero od pierwszego maja tego roku, przedtem były tylko, prawnie istniały tylko wspólnoty europejskie różne. I oprócz tego istniało coś takiego, istnieje coś takiego jak Europejski Obszar Gospodarczy. I to była właśnie alternatywa wobec Unii Europejskiej. No ale stało się, ósmego czerwca decyzja zapadła, nie ma co do tego wracać, bo no w tej chwili przynajmniej nie ma żadnej możliwości, żeby tę decyzję zmienić. W związku z tym nasza uwaga kieruje się siłą rzeczy na kierunek i na tempo ewolucji samej Unii Europejskiej, bo od tego, jak powiadam, zależy to, czy Polska w ogóle jako państwo jeszcze będzie w jakiejś perspektywie dającej się przewidzieć istniała, czy też będzie stopniowo, w ogóle wszystkie państwa będą stopniowo zanikały na rzecz zbudowania takiego imperium europejskiego, który o strukturze federacyjnej, przynajmniej na to się zanosi, o strukturze federacyjnej, w której dotychczasowe państwa pełniłyby funkcję prowincji obdarzonych jakimś tam, nie wiadomo właśnie jakim, nikt tego nie wie, zakresem autonomii. Taka jest, <laughs> mniej więcej, tak się rysuje przyszłość.
Taka przepowiednia. No i nie tylko przepowiednia, ale to raczej będzie taka, taka realność. Panie redaktorze, a patrzymy teraz na posunięcie też rządów, który, no nie chcę tutaj cytować tego umrzeć za Nicei i tak dalej, ale wiemy, że były takie, tak przynajmniej kreowane, dramatyczne wydarzenia tam dziejące się, prawda, w Brukseli. Chory premier, ale jednak broniący sprawy polskiej. Czy to rzeczywiście jest taka realna, że tak powiem, potrzeba i wyjście naprzeciw no, tym zakusom reszty państw Unii Europejskiej, czy to troszeczkę taka doza patriotyzmu, jakby powiedzieć, do, dołączona do, do władzy sprawującej S L D?
Nie można patriotyzmu nikomu od góry, z góry odmawiać, być może, że tam jest coś takiego, natomiast ja y, przypuszczam, znając trochę naszych polityków, przypuszczam, że to nie tyle patriotyzm, co socjotechnika pewna.
Odmawiać.
Otóż do referendum y, większość sił politycznych, za wyjątkiem, jak powiadam, Ligi Polskich Rodzin, mówię o parlamentarnych w tej chwili, U P R, Unii Polityki Realnej jako pozaparlamentarnych, jeszcze z parlamentarnych chyba Ruch Katolicko-Narodowy był przeciwny wejściu do Unii. Samoobrona rozmaicie to się kształtowało, była za, a nawet przeciw, więc to trudno tak powiedzieć.
Tak, tak, tak. Jak powieje?
Natomiast miały te siły polityczne, ci politycy byli świadomi tego, coś tam muszą wiedzieć przecież, więcej niż, być, więcej wiedzą trochę niż tacy zwykli ludzie, że po referendum będą się ujawniały coraz to nowe takie fakty. No i ujawnianie, powiększanie zasobu wiedzy społeczeństwa o tym, jak będą, jak będą wyglądały realia po wejściu do Unii, może spowodować i powoduje taką deziluzję, to znaczy rozczarowanie I to rozczarowanie mogłoby napędzić wiatru w żagle, mówiąc obrazowo, tym ugrupowaniom eurosceptycznym. W związku z tym ugrupowania, które zachęcały przedtem obywateli do głosowania za integracją, zorientowały się i przestawiły swoją propagandę na tory obrony interesu narodowego, stąd się narodziło to hasło Nicea albo śmierć. Nikt za Niceę nie będzie umierał, to taka jest retoryka tylko. No ale pan premier Miller też się do tego dostroił. No dlaczego, jak to mówił jeden z biskupów, azali jest tylko dla grzeszników, Pan Bóg stworzył rzeczy smaczne, prawda? On też chce bronić interesu narodowego, no zresztą kto ma bronić, jak nie premier rządu, prawda?
Tak, urzędowo przecież.
Tak, wyglądało to jak najbardziej naturalne. Co tam pan premier sobie myśli naprawdę, to jest inna sprawa. Chciałbym zwrócić uwagę, że nie była to tylko chyba socjotechnika i w, jeszcze do tej sprawy wrócimy, tak.
Powrócimy, bo telefony zresztą
Natomiast, natomiast rzeczywiście za, zaznaczyły się dwa rozbieżne stanowiska i w tej chwili jak gdyby dochodzi do głosu stanowisko, które nazwałbym ugodowym. Nie nastawiajmy się przeciwko Unii Europejskiej. Tak naprawdę nie chodzi o samą Niceę i sposób liczenia głosów, bo to jest jedno z ważnych zagadnień, nie przeczę, że nieważne, ale nie najważniejsze. Ważne jest tak naprawdę i dyskusja nad konstytucją unijną, to jest dyskusja o tym, w jakim kierunku Unia pójdzie. Czy w kierunku stopniowego demontowania państw narodowych, czy też ten proces będzie zahamowany.
jedność w różnorodności, jak ktoś tam mówił, prawda?
No to tak się mówi.
Łatwo powiedzieć.
Za pierwszej komuny się mówiło, że coś jest narodowe w formie, albo, ale socjalistyczne w treści, więc ja bym do tych sloganów nie przywiązywał zbytniej wagi. Natomiast warto zwrócić uwagę na pewien paradoks. Starsi ludzie pamiętają taką spiżową tezę Józefa Stalina, że walka klasowa się miała zaostrzać w miarę postępów socjalizmu. Otóż widzimy coś podobnego. W miarę postępów integracji zaostrza się retoryka obrony interesu narodowego. Też taki paradoks <laughs> jakiś taki dziwny. Myślę, że to jest naprawdę jednak chyba w przypadku Polski i z jednej strony walka o miejsce Polski w Unii Europejskiej, ale z drugiej strony również walka w polityce wewnętrznej. I ja bym w tym kontekście również widział ostatnie zmiany między dwiema partiami. Partią, że tak powiem, nazwę ją w skrócie narodową i partią ugodową.
Ugodową. Panie redaktorze, mamy początek roku, nowy miesiąc, styczeń jeszcze, prawda? Nie mamy tutaj kawy, więc trudno o fusy, ale może <laughs> też jakieś wróżenie. Ale pana prognozy, może i pozytywne, i taka I taka negatywna przyszłych miesięcy, czy nawet roku całego, gdyby pan nam mógł nakreślić według tych wszystkich zjawisk, które tutaj obserwujemy. Chodzi mi teraz tak o właśnie stosunek Unii Europejskiej do Polski, wszystkie te sprawy, jak na przykład z mlekiem, prawda, to jest taki jawny przykład, konkretny, ale bardzo, bardzo mówiący dużo. Parlament, nawet i wybory, czy pewna kampania, no i także posunięcia rządu, reforma Hausnera. Jak pan to widzi, bo to nas jako społeczeństwo przecież dotyka naj, najmocniej.
I ja myślę, proszę księdza, że na sytuację Polski w Unii, na perspektywy Polski w Unii musimy spojrzeć przez taki podstawowy, przez pryzmat podstawowego czynnika, który określa w tej chwili stopień niezależności państwa polskiego w takim zakresie, w jakim ono już będzie, z tą poprawką to mówię, ale i również stopień odporności Polski i polityków polskich na rozmaite naciski z zewnątrz. Mówię o stopniu zadłużenia państwa, bo tak naprawdę to ten plan Hausnera to są takie, on jeszcze nie jest skonkretyzowany, to są takie na razie opowieści, bardziej
No ale to jakaś reanimacja tego organizmu, prawda?
jest coś takiego, nie, i funkcjonuje coś takiego z całą pewnością.
Czyli jest źle, ten, ten, ten
Dług publiczny Polski przekroczył sto miliardów dolarów.
Zagierka był dwadzieścia.
Nie, to Zagierka był dług zagraniczny.
Zagraniczny.
Ja mówię o długu publicznym, to jest suma długu zagranicznego i wewnętrznego, ten wewnętrzny jest większy od zagranicznego.
Całość.
Przekroczył jesienią ubiegłego roku sto miliardów dolarów. Żeby deficyt budżetowy z roku na rok jest coraz większy, żeby sfinansować deficyt budżetowy, rządy muszą sprzedawać papiery skarbowe. I sprzedają je no, finansistom, ja ich mniej uprzejmie nazywam lichwiarzami, bo to tak naprawdę do tego się to sprowadza. I podatni- nas, podatników, rząd nie musi o nic już prosić. Uchwali podatki Sejm, więc rząd już jakoś od nas te podatki wyciągnie.
Mhm.
Natomiast ci lichwiarze, oni nic nie muszą. Oni mogą kupić obligacje rządowe, rząd musi je sprzedać, bo inaczej nie sfinansuje deficytu.
No i się targują, prawda?
Nie tylko się targują, nie tylko się targują, za tym mogą iść również żądania polityczne, o których my nic nie wiemy.
Obniżają.
Potem się dziwimy, że rząd coś robi, czego robić nie powinien. To właśnie taka jest przyczyna. I to jest podstawowy czynnik, który, jak powiadam, i wyznacza granice naszej samodzielności, i wyznacza też stopień odporności Polski na różne naciski z zewnątrz. Powiedzmy, taka rzecz jak tak zwane roszczenia osób wypędzonych, bo my się zetkniemy w, w tym roku, być może nie natychmiast po pierwszego maja, ale z całą pewnością ten problem nastąpi, wystąpi, z objawieniem się tych, tych niemieckich roszczeń odnoszących się do ziem zachodnich i północnych. Mam na myśli to dążenie do zmiany stosunków własnościowych na tym obszarze. Niemcy tego nie ukrywają specjalnie, nawet trwają przygotowania. Powstało Pruskie Towarzystwo Powiernicze, które, o ile dobrze wiem, zgromadziło tam kilkaset tysięcy, mówi się o sześciuset tysiącach wniosków rewindykacyjnych, więc będziemy musieli stawić temu czoła. Pan prezydent Kwaśniewski troszeczkę tutaj chyba zrobił błąd, jeśli zrobił to nieświadomie. Zakładam, że tak, zakładam, że nieświadomie.
Nieświadomie.
Uprzejmie zakładam, że nieświadomie. Mianowicie podpisał dwudziestego dziewiątego października ubiegłego roku tak zwaną deklarację gdańską razem z prezydentem Republiki Federalnej Niemiec, w której to deklaracji wprawdzie tam ona mówi, że nie będą, nie powinny być więcej podnoszone roszczenia majątkowe. To słówko więcej to nie, właśnie wprowadza tutaj niejasność, czy to jeszcze tym razem powinny, a już potem nie powinny.
Ale są tak.
I niestety za takim rozumieniem przemawia ostatni akapit tej deklaracji, mianowicie stwierdza on, że jest problem, że trzeba go jakoś załatwić, że trzeba w tym celu jakieś gremium takie powołać, coś w rodzaju arbitra takiego chyba międzynarodowego, złożone z autorytetów moralnych, polityków i przedstawicieli społeczeństwa otwartego, nie wiem o kogo tu chodzi, ale to się dowiemy w stosownym czasie, którzy by takie rozwiązanie jakieś znaleźli. Dlaczego mówię, że to jest błąd? Dlatego, że do tej pory ta chęć zmiany stosunków własnościowych na ziemiach zachodnich i północnych w Polsce była jednostronnym żądaniem niemieckim. Podpisując deklarację gdańską, pan prezydent Kwaśniewski jak gdyby imieniem Rzeczypospolitej Polskiej, wprawdzie to nie ma znaczenia prawnego, no ale polityczne ma, imieniem Rzeczypospolitej Polskiej przyznał, że jest problem i trzeba go jakoś załatwić. No to będzie załatwiany. Jak? No to się przekonamy właśnie ten, no, w tym roku już możemy się przekonać, bo nie sądzę, żeby Pruskie Towarzystwo Powiernicze i pani Erika Steinbach chciała czekać zbyt długo.
W przyszłości, w kolei konferencji.
Także to jest pewien problem, którym, z, którymi się, z którym się z pewnością zetkniemy. No i zetkniemy się z, ze, z nowym sposobem funkcjonowania państwa, z nowym sposobem funkcjonowania gospodarki w Unii Europejskiej. Zetkniemy się również, no nie chciałbym mówić, że to będzie bolesny powrót do rzeczywistości, ale niewątpliwie oczekiwania zostaną skonfrontowane z rzeczywistością, jeśli chodzi o ten deszcz złota, który miał spadać, spa, spaść na Polskę w wyniku przy, przystąpienia do Unii Europejskiej. Roz, wyjaśni się, czy będziemy płatnikiem netto, przynajmniej w tym roku, w następnym i jeszcze w następnym roku, w pierwszych trzech latach, czy też To znaczy, czy rację mieli eurosceptycy, ostrzegając, że możemy zostać płatnikiem netto, czy rację mieli eurofile, którzy mówili, że to nie wchodzi w rachubę. W tej chwili znowu się powołam na, no gdybym ja tylko tak mówił, no to można by powiedzieć, że ja jestem tendencyjny, chociaż jestem, no nie ukrywam. Ale znowu się powołam na Rzeczpospolitą, która chyba dwa tygodnie temu zamieściła artykuł stwierdzający, że no, nasi negocjatorzy i politycy, którzy komentowali ich zachowanie, utrzymywali nas w przekonaniu, że Polska płatnikiem netto nie będzie, żeby nie zniechęcać nas nadmiernie do poparcia integracji. No więc rozumiem, że taka była socjotechnika, a teraz nastąpi godzina prawdy i ona może pogłębić tylko to rozczarowanie. I wracając do ostatniej kwestii wyborów do Parlamentu Europejskiego, no niewątpliwie się odbędą. Pytanie jest teraz takie, kto będzie w tych wyborach startował, czy pojawią się jakieś nowe listy, nie jest to wykluczone. Widać wyraźnie, że partie, ugrupowania parlamentarne chcą zablokować wszystkim spoza własnego grona możliwość samodzielnego startu. Będzie to pewnie jakoś obchodzone, ale no zobaczymy, dwudziestego trzeciego stycznia Sejm podejmie decyzję.
No właśnie, a czy już się określili, kto będzie kogoś popierał, czy jakaś jest grupa prezydencka, rządowa, jakiejś partii?
To się właśnie nie udało, to się właśnie nie udało. Pan prezydent planował utworzenie takiej listy, nazywał ją listą apartyjną, listą społeczną, ale na razie to się nie udało. Obawiam się, że już może być za późno na wypromowanie takiej listy. Być może, że jeszcze będą takie próby czynione, ale chyba jest za późno i chyba pan prezydent już nie popiera tego pomysłu, w każdym razie odstąpił, bo pan Tadeusz Mazowiecki zapowiada, nie wykluczył ostatnio wystawienia takiej właśnie apartyjnej listy przez Fundację Schumana. No zobaczymy. Gdyby tak się stało, to by oznaczało, że rzeczywiście pan prezydent własnej już nie wystawi. Być może pojawią się jeszcze jakieś inne.
I poprze, poprze tą, może poprze inne, prawda?
Może poprze tą właśnie schumanowską, tak.
Schumana, Schumanowski.
Zobaczymy.
Zobaczymy, czyli to przed nami takie, że powiem, prognozy pana redaktora. Kwestia może już konkretnie sytuacji w Polsce. Parlament przyszły, jeszcze mamy czas, ale myślę, że te miesiące będą bardzo gorące też dla parlamentarzystów, czy nie? Czy jak, jak to pan widzi?
Te miesiące będą gorące, dlatego że wybory do Parlamentu Europejskiego będą dobrym testem wpływów par- ugrupowań parlamentarnych w tej chwili w elektoracie, bo co innego sondaże, a co innego prawdziwe głosowanie.
I rząd.
No i z tego będą partie wyciągały wnioski do wyborów parlamentarnych, które teoretycznie powinny się odbyć w dwa tysiące piątym roku i chyba tak będzie, mimo że pan prezydent i pan premier w kwietniu ubiegłego roku obiecywali, że właśnie ze względu na wejście Polski do Unii te wybory będą przyspieszone, żebyśmy już weszli do Unii z nowym parlamentem. Ale ponieważ nie udało się utworzenie formacji prezydenckiej i nie udało się panu premierowi z kolei pod, poprawić notowań Sojuszu Lewicy Demokratycznej, w związku z tym no, odstępują od tej obietnicy. To tylko potwierdza i mimo, mimo apelu pana Donalda Tuska, który domagał się, żeby akurat Platforma ma wysokie notowania, więc zależałoby jej, żeby wybory się odbyły teraz. A co będzie za rok, no to tego jeszcze nikt nie wie.
A jak pan ocenia właśnie, <clears throat> a propos, może już przerwałem, a może powrócimy. Poruszył pan Platformę, mówimy ostatnio o niepodległości. No, Platforma wyrażała bardzo wyraźną taką stronę poparcia, prawda, dążeń proeuropejskich.
Tak.
No a teraz być może jej przyjdzie jakoś przyjąć dużo też, no, pewnie różnych konsekwencji z tego płynących, jeżeli będzie miała władzę, jak się przynajmniej sama chwali. No i teraz ten desant S L D do Platformy, takie mamy przypuszczenia, jak to wszystko będzie.
Na pewno, na pewno coś takiego, coś takiego, jeśli nie ma miejsca już, bo Sojusz Lewicy Demokratycznej od, przeprowadził weryfikację.
No i że ta myśląca część przeszła do P O.
Tak, ubyło tam, ubyło tam siedemdziesiąt tysięcy, około siedemdziesiąt tysięcy członków. Platforma Obywatelska notuje bardzo wysoki napływ nowych członków. No więc rozumiem, że z tonącego okrętu jedni przechodzą na okręt, który jeszcze się utrzymuje na falach. Zwracam uwagę, że na zmianę retoryki pewnej to poseł Rokita, wybitny polityk Platformy Obywatelskiej, był autorem hasła Nicea albo śmierć, które tak i nadal podtrzymuje tezę o konieczności twardej obrony interesu państwowego. Jak to będzie wyglądało w praktyce, bo to co innego się mówi, a co innego się robi, to się przekonamy, jeśli by, kiedy Platforma objęłaby władzę. Wydaje mi się, że nie ma takiej możliwości, żeby Platforma samodzielnie mogła objąć władzę. Wydaje mi się, że nawet nie potrafiłaby stworzyć stabilnego rządu, gdyby brać, biorąc pod uwagę obecne sondaże, z Prawem i Sprawiedliwością, konieczny byłby jeszcze trzeci koalicjant, a rząd oparty na koalicji tak szerokiej nigdy nie będzie rządem silnym.
Skuteczny, tak się mówi.
Będzie mógł administrować, ale już nie będzie mógł podejmować jakichś śmiałych decyzji ryzykownych. I to jak gdyby wyznacza ramy, w których Platforma będzie się poruszała.
Gdybym był złośliwy, to bym powiedział, że mamy do czynienia tutaj te, te sondaże takie bardzo podprowadzające Platformę pod zwycięstwo, że mamy do, do czynienia z takim procesem znanym od starożytności, kiedy zwierzę ofiarne prowadzono na, do ołtarza, to przedtem złocono mu rogi.
Tak, tak, tak. Na ołtarz.
Otóż wydaje mi się, że Platformie, <laughs> Platforma ma w tej chwili złocone rogi i Sojusz Lewicy Demokratycznej przeczeka ten najgorszy okres, a potem przegrupuje siły, pan prezydent się jakoś się pogodzi.
No bo ten manewr teraz w sojuszu, pan Janik odchodzi do klubu, żeby wziąć tam, jak to mówi, za, za karby to wszystko. Pan Oleksy, taki tonizujący minister, prawda, przyszły M S W I A.
Więc proszę księdza, ja bym, owszem, tutaj względy polityki wewnętrznej są decydujące, ale tak zupełnie nie wykluczałbym również takiego spojrzenia na te wszystkie przetasowania, że nominacja pana Józefa Oleksego, tak, że tak powiem, skwapliwie pod, podtrzymana przez pana prezydenta, oznacza, że i nominacja pani Danuty Hübner na komisarza, bo to już wiadomo,
Tak się przynajmniej chwalą. No to już było takie już marzenie, prawda, od początku.
no tak, ale to oznacza, że być może partia ugodowa jednak rośnie w siłę i te proporcje się zmieniają. Ja dlatego o tym mówię, nie po to może, żeby tutaj wzbudzać jakieś podejrzenia, tylko po prostu gwoli wyczerpania wszystkich możliwości. Dlatego, że my się w szkołach uczyliśmy, nadal się dzieci uczą, że w czasach saskich i stanisławowskich to obce dwory się bardzo interesowały, kto w Polsce zostanie królem. Nie tylko się biernie interesowały, ale nawet przekupywały posłów, senatorów i innych dygnitarzy. No więc nie wiem, czy teraz tego nie robią. Myślę, że teraz też to robią, zwłaszcza że no, funkcjonują niemalże jawne agentury obce. Mam na myśli takie organizacje czy instytucje, które są finansowane przez obce